Cześć i czołem, drogi widzu. NgeloQuerro z tej strony w kolejnym odcinku Hogwarts Legacy, w którym spróbujemy sobie odkryć wszystkie sekrety na sto procent, a jak widać nie zostaje nam za wiele, gdyż jeśli chodzi o całą mapę tutaj Hogwartu, potrzebujemy czterech skarbów, jedenastu stron przewodnika, jednego posążka Demimoza. Dobra, zrobimy tak. Polecimy sobie może od tamtej strony, będzie najłatwiej. Dobra. I zaczniemy sobie stąd.
Revelio.
O, już nam tutaj pierwszy dzwonek zadzwonił. Boisko do Quidditcha. Boisko do Quidditcha Hogwartu to miejsce zażartej rywalizacji domów, podczas której ścigający pałkarze, obrońcy i szukający ruszają w przestworza w pogoni za pucharem Quidditcha. Oczywiście pod warunkiem, że ten ulubiony sport czarodziejskiego świata nie został w danym roku zakazany przez wyjątkowo nieświadomego dyrektora. Świetnie. Teraz myślę, że możemy tutaj udać się tymi takimi, nazwijmy to, strażnicami do przodu.
Revelio.
I zobaczymy, czy uda nam się tutaj coś odkryć. Dobra, tutaj może niekoniecznie. Wydaje mi się, że będziemy musieli skoczyć tutaj. Upsi pupsi.
Revelio.
Mamy jakąś skrzynię przed nami. Ech, nic ciekawego. Chociaż w sumie z drugiej strony tutaj widzę jakiś zamek.
Alohomora.
Alohomora possimego wora. Fantastycznie.
Revelio.
O, dzień dobry, panie Moon. Świetnie. Drogi pamiętniku, z każdym dniem jest mi coraz trudniej udawać, że wszystko jest w porządku i służyć mojemu kochanemu Hogwartowi. Niemalże codziennie napotykam kolejne posążki Demimoza. Kto za tym stoi? Kogo skrzywdziłem tak bardzo, że teraz torturuje mnie tymi okropieństwami? Jestem w rozpaczy. Od kiedy spotkałem to szkaradne stworzenie w Hogsmeade, nie mogę spać. Obawiam się, że, to przeklętne, że te przeklęte posążki nie tylko przeszkodzą mi wykonywać obowiązki, ale zacznę też podle wyglądać bez wymaganych ośmiu do dziewięciu godzin snu.
Muszę być twardy. Jeśli się złamię, z kim, w kim uczniowie tego magicznego przybytku będą szukać oparcia? Gdybym choć na jeden dzień opuścił posterunek, w Hogwarcie na pewno zapanowałby chaos. Muszę znaleźć w sobie siłę. Dla dobra uczniów, dla dobra Hogwartu. Prestiżowe zapiski Gladwina Moona.
Revelio.
No, to chyba nie tutaj dzwoni tak a propos. A tutaj w ogóle te strale. Da się je złapać? Nie, nie można. Okej.
Alohomora.
No i świetnie. Kolejny zamek otwarty.
Revelio.
Krwawe mięso. Ten widok mógłby stanowić podstawę do zaalarmowania władz, ale spokojnie. To jedynie krwawe mięso używane do karmienia testrali. Okej. No proszę, będziemy mieli ćmę do odnalezienia.
Alohomora.
Dawno tego nie robiłem. Lumos.
Lumos.
Okej, chyba kojarzę, gdzie to jest. Tutaj jest ta stajnia, w której się znajdujemy. Tam pewnie jest ten pierwszy mur, a to jest ten drugi. Okej. Spróbujmy. Czyli nie ten, a tamten przed nami. No właśnie. Gładko poszło. Świetnie.
Revelio.
Tak jakby... O!
Confringo. Accio.
Kto by pomyślał?
Alohomora. What do we have here? A demiguise.
O, Demimos. Proszę, proszę. Się ukrywał przed nami, no. Ale już go mamy.
Ło! Demimos mi tutaj przyciął grę. Masakra.
Revelio.
Słyszałem brzdęknięcie. Tutaj, tak jakby. Mury obronne zamku. Wraz z potężnymi zaklęciami ochronnymi te mury obronne od wieków uchronią zamku. Starożytne pokoje i korytarze znajdujące się w samych murach są na pewno warte zbadania, gdyż kryją w sobie własne tajemnice.
Revelio.
Okej, na razie ani widu, ani słychu. Trzminorki. Trzminorki to magiczne latające insekty produkujące, wywołujący melancholię syrop. Żywią się pokrzywami, a gniazda zakładają w ciemnych, odosobnionych miejscach. Niestety znane są z zajmowania pszczelich ulów, co ma oczywiście potworny wpływ na znajdujący się w nich miód.
Revelio.
Okej, na razie niczego tutaj nie widzę przez Revelio. A tam coś będzie? Tutaj? O, proszę. Skrzynia. No nieźle, nieźle. Dobra. Spójrzmy na mapę, jak to wygląda. W tym miejscu tutaj strony przewodnika trzydzieści dwa na trzydzieści cztery, czyli jeszcze potrzebujemy dwóch stron.
Revelio.
Okej, to teraz sobie pobiegamy znowu. Aczkolwiek z drugiej strony raczej nie powinno tutaj już nic być do odkrycia, bo przecież właśnie przebiegłem od lewej do prawej strony. Tu coś jest, jest jeszcze, tak jakby.
I tutaj, okej. A, okej. Tu mamy też skrzyneczkę, której dawno nie mieliśmy okazji otwierać. Świetnie.
Alohomora.
Okej, tutaj potrzebujemy Levioso.
Levioso.
Fantastycznie.
Revelio.
Okej, tutaj niczego nie widzę już. E, w takim wypadku wejdźmy może sobie tutaj do Hogwartu. Bo to też jeszcze jest to skrzydło całe. Tylko gdzie tu coś w ogóle może by... O! Dobra, chyba mam odpowiedź. Gdzie tu coś może być? Aczkolwiek to jest na dole. Oznaku, oznaki życia nic nie daje, więc zejdźmy sobie na dół.
Revelio.
To gdzieś jest za ścianą w ogóle. Aha. O, słyszałem coś. Gobeliny z sagi wilkołaków. Ta seria gobelinów opowiada tragiczną historię czarownicy ugryzionej przez wilkołaka. Chciała ona, uciekła ona z domu, aby chronić swoją córkę i męża. Plotka głosi, że jej córka przez wiele lat zasypiała przy dźwięku wycia wilka. A czemu to się tak podświetla? Nie wiem, ogółem to ciekawi mnie to właśnie, czemu tak się dzieje. Bo jakby nie spojrzeć, to właśnie Revelio też pokazuje, że tam jest jakaś skrzynia, ale za bardzo nie wiem, jak się do niej dostać.
Revelio.
No, kurczę, nie mam pojęcia, naprawdę. Ale dobra, mniejsza z tym. Jak wygląda to miejsce, gdzie jestem? Jest finito, sto procent, super. Tutaj finito sto procent. Tutaj jedna strona przewodnika. Hmm. Dobra, zacznijmy od klasy transmutacji, będziemy szukać po prostu. Bo może być tak, że sali którejś pani profesor nie otworzyłem, w sensie pokoju, tak jakby. Albo profesora.
O.
Who would have thought someone as young as me?
Revelio.
Mm. Nic tutaj nie daje oznaki życia. Ej, ja zawsze chciałem spróbować w sumie. Mogę zrobić...
Levioso. Flipendo.
No niby mogę. Nie, nie da się. Dobra, a mógłbym w takim wypadku Avada Kedavra, skoro... Nie, nie mogę na kocie Avady Kedavra niestety. <laughs> Dobra, to było brutalne.
Revelio.
O, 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 coś tutaj słyszałem? Ale to chyba gdzieś tam. U góry? Jak ja to mogłem pominąć? Wężowe okno. Chociaż ślizgoni lubią myśleć, że to okno jest w jakiś sposób hołdem dla założyciela ich domu, w rzeczywistości jest to wężowata bestia owinięta wokół drzewa, które wyrasta z ust legendarnego zielen, a zielonego człowieka. Chciałem powiedzieć zielnego. Dobra, jak to wygląda? Bo tu czegoś mi brakowało w tym skrzydle, gdzie ja jestem. O, i skrzydło astronomiczne jest również na sto procent ukończone. Super, skrzydło południowe. Mamy jedną skrzynię i jedną stronę przewodnika. Tu chyba pamiętam w ogóle, co ten, co tutaj, czego tutaj mi brakowało. Pamiętam, że ten pokoik taki był z tym balkonikiem i nie mogłem na ten balkon wleźć. I tam pewnie jest zarówno i strona, jak i właśnie skrzynia.
Marvelous, simply marvelous.
E?
I've never seen the headmaster so regal. Actually, I have come to think of it.
No właśnie to było tu. O, no to tak było trzeba od razu. Ja pierniczę. Naprawdę.
Revelio.
Ech. Ngelo, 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 gdzie ty masz głowę? I mamy sto procent. I słuchajcie, finito prawie. Jedną stronę i dwie skrzynie na wielkich schodach. Czaicie?
Ciekaw jestem, gdzie to będzie mogło być ukryte. Na pewno w jakimś, nie wiem, powiedzmy gabinecie dyrektora, bo tam jeszcze jedna taka była właśnie... Um, był taki jeden pokój zabezpieczony jego kluczem specjalnym, a ten klucz zdobyliśmy po e, missus Niamh Fitzgerald.
Revelio.
Dobra, wybiegamy do góry. Na razie cisza i spokój. Okej, już się zaczyna. Jeszcze tylko zobaczę u góry, czy to... A nie, u góry tego nie było, bo przecież tam dos... e, nie dosłownie, tylko dobrze przeszukiwałem ten rejon. Okej. Rozwiąż tajemnicę Hogwartu.
Revelio.
Pióro przyjęcia i księga dopuszczenia. Księga dopuszczenia i pióro przyjęcia zostały tu umieszczone przez założycieli i nie ruszano ich od tego czasu. Przechowują imię każdego potencjalnego ucznia Hogwartu, gdy tylko objawią się u ich pierwsze znaki magii. Samo pióro jest zdecydowanie łagodniejsze od księgi, która czasem zamyka się jeszcze zanim imię zostanie zapisane, jeśli objawienie magii nie jest wystarczająco dramatyczne. No dobra, mamy tak jakby te dwie skrzynie. No i ukończony Hogwart w stu procentach. A więc powiem wam tak, Hogwart sto procent, Hogsmeade, Hogsmeade sto procent. Więc to oznacza, że teraz możemy już tylko i wyłącznie delektować się otwartym światem i mamy za sobą tutaj trudy eksploracji Hogwartu i poszukiwania wszystkiego, co było przed naszym wzrokiem ukryte. Cóż, myślę, że w tym momencie odpowiedni jest to moment, aby zakończyć sobie ten odcinek. W kolejnym natomiast myślę, że weźmiemy się tutaj za robienie zadań. Co prawda główne zadanie jest w Hogsmeade, ale też na mapie świata coś tutaj widzę mamy ciekawego do roboty. Poza oczywiście eksploracją i poza tutaj na przykład um, um, jakby to powiedzieć, odkrywaniem właśnie tych wiosek, na przykład Marunweem, poza odkrywaniem tych wszystkich regionów tutaj tak naprawdę. Myślę, że nie zajmie nam to jakoś specjalnie długo, ale kto wie. Jak się, jak nie spróbujemy, to się nie dowiemy, nie? W każdym bądź razie w dalszym ciągu mnie to zastanawia, gdzie tutaj jest jakieś zadanie, bo jest pokazane na mapie świata, że jakieś zadanie jest, a nie widzę tutaj nigdzie. Znaczy no najłatwiej to by było w ogóle wejść w misję. Czyli misję dokładnie. Mistrzowska różdżka. A, no tylko mistrzowska różdżka. I duch naszej miłości. Być może to też. Nie wiem, mniejsza z tym. E, dobra, spójrzmy tylko na nasze talenty też, bo ja tu od chyba paru dobrych leveli w ogóle nic nie rozdaję. Mm, dobra, co to jest? Mistrzostwo Avada Kedavry. Zabicie przeciwnika za pomocą Avada Kedavry zabija wszystkich przeklętych przeciwników. I pokonanie przeciwnika pod wpływem klątwy przywraca część twojego zdrowia. Może być. Hmm. Ja myślę, że to nam nie jest potrzebne jakoś specjalnie, chociaż... Drętwota przeklina przeciwników. To się przyda już bardziej. Okej. Mamy jeszcze pięć punktów. Wrogowie trafieni zaklęciem transformacji przemieniają się w wybuchowe obiekty. Uderzenie Descendo zada, tworzy zadającą obrażenia falę uderzeniową. Bombarda wywołuje wybuch o gigantycznym obszarze. To się przyda. Glacius mi nie jest potrzebne. Biegłość drętwoty. Okej, zadaje obrażenia. Podkradanie się. Zmniejsza zdolność... Nie, to nawet nie jest potrzebne jakoś specjalnie. Okej, to też w sumie nie jest jakoś specjalnie potrzebne, bo ja nawet nie stosowałem tych e, mikstur. Hmm. Co by tutaj wykupić sobie jeszcze? Nie mam pojęcia tak naprawdę. O, Diffindo może być. Dobra. Biegłość Protego. Odbija dwa przeciwniki. To te dwa pociski może też być. I trafieni drętwotą pozostają w stanie oszołomienia przez dłuższy czas. Ewentualnie udane blokowanie za pomocą Protego napełnia licznik starożytnej magii. To się przyda bardziej. No i dobra, punkty wszystkie mamy rozdane, super. siedemdziesiąt osiem procent ukończenia mamy wyzwań z tego co widzę.
Okej. Modne szaty wyścigowe możemy sobie odebrać w zamian za rozwiązanie wszystkich tajemnic Hogwartu. No i dobra. Na chwilę obecną to by było tyle, także dziękuję bardzo oczywiście za uwagę. I jak już wspominałem, widzimy się w kolejnym odcinku Hogwarts Legacy.